Władimir Putin jak Aleksandr Łukaszenka, propaganda w akcji. Putinowska propaganda działa w najlepsze. Od dawna nie jest już żadną tajemnicą to, że rosyjska propaganda chwyta się przeróżnych środków, by pokazać działania kremlowskiego rządu i prezydenta Władimira Putina w jak najlepszym świetle. Tamtejsze media starają się także za wszelką cenę przekonać obywateli o słuszności przeprowadzanej przez ich kraj specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie. Nawet częściowa mobilizacja do wojska, którą parę miesięcy temu ogłosił Władimir Putin, w rosyjskim internecie i mediach przedstawiana była jako znakomita okazja dla młodych mężczyzn do wzięcia udziału w wojennych działaniach zbrodniczego reżimu. Zachęcały Rosję popularne influencerki. Zdjęcia pięknych modelek opatrzone były hashtagiem nie panikuj. Dziewczyny miały za zadanie uświadomić obywateli, że powołanie nawet kilkuset nowych żołnierzy to jedynie kropla w morzu potrzeb rosyjskiego wojska. Aby zwizualizować ten fakt niechętnym walce rezerwistom, modelki posługiwały się frytkami i cukierkami. Zapewniały też, że mobilizacja to nic takiego. Absurdalne grafiki szybko trafiły do internetu i stały się obiektem kpin ze strony internautów. Tym razem rosyjska propaganda również stanęła na wysokości zadania. Jak zauważyli czujni internauci, Kreml odpowiednio wyretuszował zdjęcia z ostatniego spotkania rosyjskiego prezydenta z przywódcą Białorusi. Wszystko dlatego, że Aleksandr Łukaszenka jest dużo wyższy od Władimira Putina. Fotografia przedstawiająca małego Putina obok rosłego i dobrze zbudowanego Łukaszenki mogłaby źle wpłynąć na wizerunek rosyjskiego dyktatora. Kropka. A tego oczywiście Kreml chce za wszelką cenę uniknąć. Dlatego też postanowił pomniejszyć wizualnie Białorusina. Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem wiarygodnie. Wątpliwości pojawiają się wtedy, kiedy zestawi się falsyfikat z oryginalnym zdjęciem. Choć internauci w większości przypadków kpią z nieudolności rosyjskiej propagandy. Pojawiają się także głosy sugerujące, że widoczny efekt to kwestia oświetlenia i miejsca, z którego robione jest zdjęcie. Ale kiedy przyjrzymy się szczegółom, okazuje się, że nie tylko wzrost został tu odpowiednio dopasowany. Ręka Putina ściskająca dłoń Łukaszenki dziwnie nienaturalnie wygląda, zwraca uwagę jeden z internautów. Dla mnie obaj wyglądają jak wklejeni tu. Są jacyś za mali, komentuje ktoś inny. Czy przedstawione zdjęcie jest fotomontażem, czy ustawienie obu przywódców zneutralizowało odpowiednie ustawienie? Trudno powiedzieć. Jednak pozostałe fotografie obu panów nie pozostawiają wątpliwości, który z nich jest wyższy.